Dzisiejszej nocy nie tylko mogłem zabawić się w doświadczanie zdarzeń na pewnym poziomie w rzeczywistości, ale zostałem po niej oprowadzony. Ze szczegółami pokazano mi, czym różni się ten poziom od naszego świata, a na końcu zabrano mnie do jego kreatorów i pokazano, jak to wszystko się zaczęło. Zanim zasnąłem tej nocy, to poprosiłem mojego wyższego ja o jakieś fajne doświadczenia. Bo noce mijają, a ja ostatnio nie doświadczam. Zrobiłem wizualizację, jak wychodzę z ciała i zostawiłem wszystko wyższemu ja. Te dwa etapy powinny zadziałać. Kluczowy jest sygnał od dołu, bo to ja muszę wyrazić chęć pozacielesnych doświadczeń, a następnie muszę się wyłączyć, oczyścić umysł i zostawić cały proces wyższemu ja, ponieważ mój umysł, jego aktywności, lęki, wyobrażenia to wielka przeszkoda, jeśli chodzi o takie doświadczenia. Od razu wszedłem w bardzo mocny sen fabularny, obfitujący w wiele scen akcji i zdarzeń. To jest u mnie stała praktyka, że poprzez sny, wgrywane sny wprowadza się mnie na coraz głębsze stany mojej świadomości, by po osiągnięciu odpowiednich właściwości odzyskać świadomość siebie i móc w spokoju, bez ryzyka cofnięcia do ciała, badać inny poziom rzeczywistości. Fabuła snu dotyczyła grupy poszukiwaczy wartościowych przedmiotów, którzy musieli zmagać się z innymi poszukiwaczami, więc były pościgi, strzelaniny, wiele wrażeń, nudzić się nie mogłem. Z tego snu wchodziłem głębiej, stawałem się coraz bardziej obserwatorem zdarzeń, różnych osób, spotkań, które być może są powiązane ze mną osobiście, a następnie brałem udział w niesamowitej zabawie. Korzystaliśmy z jakby latających hulajnóg, które osiągały ogromne wysokości. Było nas bardzo wielu, bawiliśmy się jakby w ganianego. Niesamowite to były przeżycia, a mój umysł ziemski był już tak bardzo uśpiony, że nie zorientował się, jak z naszej perspektywy niebezpieczna to była zabawa. Dlatego nie odczułem nawet najmniejszej dawki lęku czy niepewności, fruwając bez żadnych zabezpieczeń i osiągając tak wielkiej wysokości, wykonując manewry jak na torze wyścigowym, uciekając i zderzając się na dodatek z innymi uczestnikami. Po tej zabawie ja byłem już gotów na finał tej podróży. Pojawił się mój opiekun, przewodnik po tamtym poziomie rzeczywistości, a ja całkowicie odzyskałem świadomość, by móc zapamiętać i przekazać dalej to, co zostanie mi przekazane. Na początek zabrał mnie na spacer po mieście i zwracał moją uwagę na różnicę pomiędzy moim światem a tym tu, gdzie byłem. Przewodnik wyczarował banknot, który fruwał w powietrzu na wysokości wzroku mieszkańców w oddali. Nikt po niego nie sięgnął. W naszym świecie z wielką radością chyba każdy schowałby ten pieniądz do kieszeni, a tam nikt nie zwracał na niego uwagi. W tym świecie istnieją pieniądze jako środek wymiany, ale każdy ma ich tyle, ile chce i za każdą ilość, jaką wezmą ze sobą, kupią czy dostaną co tylko chcą. Jak to może działać? Po prostu bierzesz na przykład dwadzieścia złotych, idziesz po samochód i sprzedawca sprzeda ci za te dwadzieścia złotych samochód. Pieniądze z jakiegoś mentalnego powodu są potrzebne mieszkańcom tej przestrzeni, bo ich umysły potrzebują tej wymiany coś za coś, ale tak naprawdę każdy za darmo otrzyma tu wszystko, czego tylko zapragnie i potrzebuje.
Ale moim celem nie było wcale spacerowanie po mieście i zachwycanie się tym, że jednak można godnie istnieć jako świadomość w rzeczywistości, że nasze życie na Ziemi mogłoby wyglądać zupełnie inaczej, ale dopóki ludzie produkujący rzeczy za trzysta złotych będą je sprzedawać za osiem do dziesięciu tysięcy, to będzie jak jest. Moim celem było dotarcie do początków tej rzeczywistości, do momentu, w którym wszystko się zaczęło. Znalazłem się poza miastem, w jakimś pojedynczym budynku, w środku było pięciu mężczyzn. Jeden z nich wyraźnie starszy i bardziej doświadczony od reszty. Ubiór ich bardziej przypominał mędrców niż zwykłych mieszkańców tamtej krainy. W rękach mieli jakieś kartki, pisma, czynili ostatnie przygotowania do stworzenia nowego świata. Jedni siedzieli, a ten starszy jeszcze przyglądał się z daleka na tę przestrzeń, którą za chwilę stworzą. Zaczyna się proces kreowania nowej rzeczywistości. Oni po kolei, jeden za drugim zaczynają wykonywać proces, w wyniku którego ich ciało jakby sztywnieje, kamienieje, głos robi się bardzo niski i powolny, siadają w bezruchu, a ich świadomość oddaje siebie tam, gdzie powstaje nowy świat. Trochę było to przerażające widzieć, jak życie, wibracje w ich ciałach ostygają, ale malutką część świadomości jednak w tych ciałach zostawiali. Malutka cząstka ich zostawała w ciele, by te minimum funkcji jego życiowych utrzymać. Ostatnim piątym twórcą był ten najstarszy mędrzec, który jako ostatni oddał swoją świadomość jako budulec, przyczynę i przestrzeń do zaistnienia poziomów rzeczywistości, który wcześniej mogłem zwiedzać. Po całym tym procesie mój opiekun w tamtym świecie powiedział mi, że ta piątka twórców w swoich nowych ciałach, awatarach w stworzonej przez siebie rzeczywistości istnieje. Oni wcale nie zniknęli. Ich pierwotne ciała śpią, a awatarami oni teraz są, zarządzając i pilnując swojego dzieła. Następnie pojawiły się istoty z zewnątrz, które tu przybyły i postanowiły się osiedlić. Słowa moje oczywiście nie są w stanie przekazać tego, co czułem i doświadczałem, będąc tam i obserwując te wszystkie zjawiska, ale jak potrafiłem, tak Państwu to przekazałem, bo przekazać miałem.